Tutaj był znak! Zakaz wyprzedzania, a tamten samochód nas wyprzedził. Dokąd on się tak śpieszy?
Pewnie na spotkanie z milicjantem. No proszę. I już go milicja zatrzymała.
Śpieszył się, żeby mandat zapłacić.
A ten co wyprawia?
Kto?
W tym aucie to jadę jak Hołowczyc Cinquecento. Nawet ziom nie sporting, rocznik osiągi, magrat niezły, odpocznij. I masz w kwadrans setkę, jam głodny. Jadę do Buni do chaty, zjadł coś bym. A ona lubi pitrasić, są już flaki kopytka i wyzwania, ale wnuk Wiacik jak dziwka, bo bez sania ani rusz. Drogę ty mi wskaż jak tym gównem typie. W porę mam być tam wpieprzać pumpernikiel. W kurwę bite zwierzę.
O!
Wreszcie odpalił. Luz jest, jedzie mój szerszeń biały. Gaz do dechy. Powód flaczki z babcią, prawko Dowód jest.
Jest.
Manti gaz stop.
Ej, ej, ej.
Słuchaj, jest tak, że roztop wziął plucha i na jezdniach mokro wciąż turbulencja, wow. Wjechałem w dziurę, lewarek tu jest? Nie, dalej gazuję. Ale ci numer to we wstecznym widać. Ochlapałem komuś nowy dres Adidas. To jest śmieszne chyba, bo dwóch olałem. Ziomek klnie nad wyraz.
Stój pedale!
Był habanem. Jego kompan także, co by było, gdyby mnie dorwał kark ten. Obiad mam, wiesz, teraz mają niefart. Jeszcze pokażę fakera i mogę jechać. Coś jest nie tak.
O, o.
Franciszkańska po dwustu metrach muszę stać na światłach. I sam mam polew, bo wesoło tam dość, lecz oto rzucają się w pogoń za mną. Odtąd jak za mgłą mam slow motion, zawładnął strach mną, jak stąd odbić? Znam stos modlitw, bo mieli wygląd trochę. Dawali w żyłę lub czuli pismo nosem. Bliskość chłopie, prawie chcą napierać. Pit stop, koniec, robię krok desperat. Prysnąć trzeba od podejrzanych typków. Wrzucam jedynkę, tego nie ma nawet w wilku. Auto zgasło.
Zapłon?
Ano, spróbuję dać moc, potem klakson i slalom. I galop pomiędzy kawaskadą stojących, a oni wciąż biegli.
Dawaj rado radosny!
A że cienkust jest wąski, to nie boję się dać skręt, by zmienić pas nagle, być na zielonej strzałce. Ja pierdolę, bo walczę tu, gdzie się przeciskam. Mam z innym autem stłuczkę Nissan. Lekką w zderzak, bo za mała odległość. Teraz płacić trzeba, mam zamiar uciec stąd. Potem o lusterko zahaczę, bo przecież jakby to było jeszcze o drugie i trzecie, a ci w dresie jeden za drzwi sam chce chwytać, więc mam pretekst, by skorzystać z chodnika. Nie omieszkam, lecz gdy koleżka ma mnie prawie.
No co? No co? No powiedz, Radek, i co było dalej?
Gówno, odjechałem.
Rozstając się z Państwem, chciałem serdecznie podziękować tancerkom baletu, które w liczbie dwudziestu czterech bardzo pomogły mi przy nagraniu trzy razy zmieniając kostiumy. Żegnamy się więc hasłem jakoś to będzie i puskaj buzie. I koniec cytatu.